Tak, żeby wkleić ten nadajnik. Za dużo tej taśmy tu i tak nie podkleimy, także nie ma co szaleć, ale troszeczkę należy jej dać, żeby on się jakoś tam trzymał, przytrzymany do tej ramy. Może nawet się taki pasek uda uciąć. O. Podobną rzecz można zrobić z odbiornikiem, ale nie wiem, czy tu jest już tyle miejsca, żeby dało się to uczynić, bo jeszcze kable idą pod spodem, pod nim, że tak powiem, więc on nawet jakby leżał na wierzchu, to można te dwa elementy skleić jakoś tam ze sobą, ale czy to coś da, to ja nie mam pojęcia. Możemy spróbować w każdym razie to polepić w ten sposób. Tutaj pod ten nadajnik FPV damy też taśmę dwustronną. O, w ten sposób podkleimy. Ja tutaj sobie troszeczkę wepchnę jeszcze bardziej pod spód, jeżeli mi się to uda, jeżeli tam w ogóle jest jakieś miejsce jeszcze. Nie, nie za bardzo jest. Dobra, jest jakoś tam to podklejone. On sobie wyjdzie tu. No dobra, wygląda, że to jest ok. Najpierw przykleimy ten nadajnik FPV, tego TBS-a do ramy. Jeszcze trzeba tylko zdjąć tą nieklejącą część. O, na przykład w ten sposób. I teraz tak. Ten TBS, tak jak patrzyłem, ma diody po tej stronie, czyli chcemy go dać możliwie do lewej krawędzi. O, i sobie przykleić. I teraz on się będzie trzymał już pięknie. I potem możemy tą antenkę generalnie wyprowadzić sobie tak jakoś delikatnie pod kątem. O, wokół tej poprzeczki będzie ok. Teraz tak, podobną rzecz robimy. Widzę, że tutaj taśma się zupełnie nie trzyma na tym, ale może mi się uda jakoś z tej strony ją podkleić i może ten odbiornik jakoś tam się uda oprzeć, żeby on się w miarę trzymał. Co prawda te elementy nie będą latać jakoś za mocno, no bo one są jednak tam zamortyzowane i trzymane przez ramę i w ogóle. Ale wypadałoby jakoś to wszystko razem powklejać, żeby to się trzymało. No dobra. Widzę, że go tak upchnąłem, o, w ten sposób. Czy to coś dało? No dobrze. Ewentualnie mogę jeszcze po prostu opaską złapać to wszystko od góry, żeby było trzymane w jednym miejscu. Jak taką opaskę znajdę, możemy taką niebieską tutaj dać na wierzch. Skoro już trzymamy się jednego koloru, to może się uda. Byśmy po prostu przeciągnęli tak. Przeciągniemy tą opaskę, tylko nie pod przewodami, tylko nad nimi. Trzeba tą opaską trafić tak, żeby ona szła, o. Nie wiem, czy tej... Aha, teraz mi długość nie, na długość mi chyba i nie wystarczy. Jest bardzo fajna, tylko że za krótka. Żeby złapać w tym miejscu, to trzeba będzie czymś dłuższym w takim razie uchwycić.
Może znajdę jakąś czarną, trochę dłuższą. Pytanie, czy to kwalifikuje się pod dłuższą. Zaraz zobaczymy. Chyba tak, chyba to będzie trochę dłuższa. I znowu patrzymy, czy żadne przewody się nie łapią, tak? Chodzi mi o to, żeby opaska przechodziła w taki sposób, żeby nie było żadnych przewodów na jej drodze. O, widzicie? Tak, żeby ona nie szarpała żadnego przewodu. Czy teraz nie szarpie? Nie, idzie nad. Dobra, jest ok. Czyli możemy sobie ją powoli tutaj zaciskać z jednej strony. To nam da jeszcze dodatkowe zabezpieczenie, dodatkowy chwyt na tych naszych właśnie, na tym naszym odbiorniku, nadajniku. Nie ma tu dobrej metody, jak tą opaskę przetknąć tutaj, żeby to trzymało wszystko razem. Zobaczymy, czy to pomoże. Czy będzie tylko przeszkadzać. No tak, powiedziałbym, że tak średnio to zadziałało. Nie zupełnie tak, jak sobie to wymyśliłem, a nie za bardzo da się jeszcze mocniej zacisnąć. No nie, to jest max. No dobra, czy to coś dało? No dało, no na pewno jest mniej luzu. Zobaczymy, jak nie, to się to wszystko wywali po prostu. Ale dobra, trzymają się. Wygląda to, że się trzymają. Tutaj jeszcze przewód od OSD. Przycisk do bindowania jest dokładnie pod opaską, także też czadowo. No dobra, ale no jest jakaś tam jeszcze dodatkowa, powiedzmy, coś co trzyma to wszystko razem. I co? Tak, a to jest ta taśma. To taśma to tak też trzyma, jakby chciała i nie mogła chyba. To się w ogóle klei, czy nie? No tak mniej więcej się klei, dobra. Tak o tyle o ile, powiedzmy, że tutaj sobie tam to wszystko siedzi. I teraz antena. Poprawka, anteny. Liczba mnoga. Czyli mamy tak, musimy wyciągnąć sobie opaski w tył. Możemy sobie wyciągnąć to na... Chyba na tych twardszych, czarnych opaskach to pociągniemy, tych grubszych. Chciałbym mieć coś takiego. Swoją drogą, jak się montuje właśnie anteny, teraz będzie widać. Przeciągam sobie opaskę, tylko trzeba pomyśleć jeszcze, jak ją przeciągam, w taki sposób. Czyli wokół ramienia ciągnę taką opaskę, o, tu ją trochę napinam, tak żeby antena wychodziła potem mi wzdłuż niej. Czyli musi się znaleźć na takiej odległości, żeby też nie...
Musi znaleźć na takiej odległości, żeby dało się ją zamocować. Mam nadzieję, że tyle wystarczy, co? Że tu nie będę miał... Dobra, jest ok, jest tak wygięta. Tak, dociągamy tą opaskę sztywno całkowicie, bo ona musi trzymać bardzo mocno. Chodzi o to, o, tutaj taki ogonek teraz wisi. Ja do tego ogonka przyczepiam jeszcze dodatkowo antenę. I ta antena będzie sobie, o, w tym miejscu będzie jedna, a na symetrycznie będzie druga. Czyli tak, na tą antenę nakładamy w tej chwili folię termokurczliwą, najlepiej jakąś małą. O, i mamy tą czarną, to świetnie. Patrzcie, znowu te czarne termokurczki znowu się do czegoś przydają. Bardzo fajnie, mam nadzieję, że to wystarczy, ta szerokość, tak? O, jest ok. Wymierzmy mniej więcej, ile jej potrzebuję. Czyli antena jest w tym miejscu, czyli zakładamy sobie termokurczkę i patrzymy mniej więcej, ile tej termokurczki będę potrzebował. Jeżeli antena pójdzie wzdłuż, to tak gdzieś do napisu tego widzicie, jakbym tak złapał tą antenę mniej więcej gdzieś do napisu 12. Czyli gdzieś dotąd będzie musiała sięgać ta, może nawet trochę dalej, bo zegnijmy sobie. Jak my wypuścimy tą antenę? Czy ją puszczać tędy, czy ją puścić... Można ją też puścić za słupkiem, o tędy. Jakby mi się to udało, to byłoby jeszcze fajniej. Tylko nie wiem, czy tu jest tyle miejsca, bo to jest bardzo ciasno, ale też antena jest bardzo mała, więc może się uda ją jakoś tak przeciągnąć z powrotem. O, teraz robimy tak. Hop. No, ale daj się tutaj przeciągnąć, nie bądź taka. Jest to łatwe, bo ona niestety się trochę gnie i ona ma prawo się giąć, bo jest bardzo miękka. Ja bym chciał tylko delikatnie przeciągnąć, o tutaj. Dobra, prawie dobrze. Idealnie. Patrzcie, teraz dzięki temu wychodzimy sobie, o, wychodzimy sobie z tą anteną o tędy. Szkoda, jakby się dało przy kontrolerze lotu, to byłoby jeszcze fajniej, bo tam jest dosyć ciasno, ale ja bym wolał jednak iść za tą nakrętką i wyjść tędy. Tylko nie wiem, czy tam nie jest po prostu za ciasno, ale nie, może nie. Może się tam uda jakoś tą antenę na siłę wepchnąć. Co? Uda się, czy nie uda?
Dobra. Powiedzmy, że się udało. No dobra, ona idzie wzdłuż tego słupka, nie jest źle. Wracamy do naszej anteny. Antena wchodzi sobie tutaj, staramy się jej nie wyłamać. I kończy się gdzieś, no gdzieś na tej wysokości tej dwunastki. Możemy to spokojnie ciąć. Myślę, że to będzie dobra długość. Jak nie, to się przytnie. Ej, a nikt nic nie mówi, a coś nie ostro. Dobra. Czyli gdzieś na tej wysokości się kończy. Obcinamy. Dobra. Możemy sobie tą termokurczkę od razu też opróżnić. Dobra. Się wypchnie się następną. Czyli teraz tak, wkładamy antenę pod spód, czyli wkładamy w termokurczkę razem z tą opaską elastyczną. Wszystko razem wchodzi w środek. Pilnujemy tylko, żeby ta antena faktycznie była w miarę naprężona, znaczy żeby ona wchodziła do środka jakoś tak dosyć mocno, żeby ona nie zostawała, bo tak naprawdę chodzi o to, że ta termokurczka będzie trzymała tą antenę w tym jednym miejscu i to mają trzymać naprawdę solidnie. Ona ma być w miarę, tutaj ma być akurat naprężona. O. Mamy to. Teraz tak, antena nam nie wystaje, nie wiem nawet gdzie się kończy. Dobra, i teraz robimy tak, bierzemy sobie opalarkę. Jak ustalę, gdzie się znajduje. I zaciskamy zarówno pierwszą termokurczkę, czyli tą. Mogę trochę zabrać ten przewód zasilający. Tak, także ta antena ma być tutaj tak bardzo ciasno. No i zostawiliśmy minimalny zapas, jeżeli to będzie widać może u Was też, pod światło. Tu gdzie się kończy to wybrzuszenie, tu się kończy antena, czyli teoretycznie można jeszcze tam przyciąć ten fragment, ale myślę, że nie ma już sensu. Ważne tylko, żeby ta antena się nie dostała pod śmigło, bo ją pewnie potną, ale może nie będzie aż tak źle w trakcie lotu, że ona nie będzie nam uciekać, bo tak czy inaczej, no gdzieś się tak czy inaczej znajduje. Ale może zostanie poza ich, że tak powiem, obszarem. No i fajnie, mamy jedną antenę z przodu, teraz trzeba będzie jeszcze drugą i potem antenkę FPV na poprzeczkę i będzie można konfigurować kopter.
Także to już mamy. Teraz to samo robimy z drugą anteną, czyli przeciągamy ją po pierwsze wewnątrz o tutaj, czyli wracamy z nią z powrotem za ten słupek. A teraz lewa się lepiej układa niż prawa. Poprzednio z nią walczyłem. Teraz z tą mam akurat spokój, a tamta mi robiła jakieś tam trudności. No, próbujemy ją znowu przecisnąć tutaj, co oczywiście nie będzie proste. Spróbujemy ją wcisnąć tą tępą częścią noża może. Od tyłu, o tak jakoś. Jeszcze ta nakrętka, no ciasno jest, ciasno bardzo, ale dobra, jakoś tam w miarę, powiedzmy, że w miarę wchodzi, żeby nie była jakoś tak aż za mocno naprężona. Nie, nawet się udało. Tutaj nawet weszła między słupek. No to cudownie. To tym sposobem możemy ją sobie troszeczkę wybrać. O, i też puścić ją wzdłuż ramienia. Teraz weźmy drugą opaskę. Nie, tu gdzieś miałem. Termokurczka już była. Tu jest. Jeszcze potrzebujemy drugiej opaski. Ja chyba nie przyniosłem sobie oczywiście drugiej. Świetnie. Nie przyniosłem, bo ją wyciągnąłem stąd. Dobra. Tutaj jest. Powoli ginę wśród tych części. Ok, czyli robimy dokładnie tak samo. Czyli puszczamy sobie opaskę. Musimy puścić w ten sposób, żeby nam wyszła wokół ramienia i w tył, i żeby się znalazła u góry. W obrysie. Dobra, teraz zaciśnijmy ją na ramieniu. Lepiej byłoby znaleźć taki najwęższy punkt tego ramienia. Nie wiem, gdzie to on się mniej więcej znajduje. Gdzieś w tych okolicach w każdym razie. Teraz trzeba mocno zacisnąć tą opaskę. Przez mocno rozumiem bardzo mocno. Dobra, trzyma się. I teraz znowu antena wzdłuż, termokurcz i mamy z głowy. Zobaczymy, czy ta długość starczy, bo być może te anteny są troszkę innej długości. I co, nie mogę teraz wypchnąć tej... O, dobra, mam ten ogonek starej. Dobra, czyli tak, zobaczymy, czy ta długość nam tu wystarczy. Spróbujemy mniej więcej wyprowadzić ten przewód tak i... Dobra, jest z zapasem nawet. To wsuwamy. Potem najwyżej będziemy po prostu przycinać razem i tak z opaską, więc w sumie możemy nawet troszeczkę dłuższą dać, to się nic nie stanie.
Tylko znowu naprężamy tą antenę, żeby możliwie duża jej część się schowała tutaj, a żeby ona nie latała wzdłuż tego kadłuba. Dobra. I to już sobie weszło pod kątem elegancko. Tak, nie zostawiamy luzu na tej antence od odbiornika. O. No i teraz możemy sobie tą opaskę, znaczy termokurczkę właściwie, możemy sobie zacisnąć. Czy to już jest maksimum, jakie się dało wyciągnąć z tej anteny? Mniej więcej tak. No dobra, zobaczmy. To teraz tak, opalarka. Zobaczymy, gdzie się kończy ta antena. Dobra, mamy. Chyba wyszło troszeczkę, z tej strony jest chyba troszeczkę dłużej, ale widzimy, gdzie się kończy, więc możemy też ją obciąć tutaj, o. W tym miejscu i fajnie. Mamy tutaj dwie antenki już puszczone. Tym razem właśnie są puszczone z przodu. Zobaczymy, czy to zadziała. Być może trzeba będzie je przenieść na tył i się w ogóle nie przejmować, ale wygląda na to, że w trakcie lotu one mogą troszeczkę lepiej chwytać, także mam nadzieję, że to zadziała tak, jakbym chciał. Okej, że nie poucinam też tych antenek. Ostatnia rzecz została. Teraz mamy tylko tak, ładujemy poprzeczkę tutaj w to miejsce i do tego będziemy przypinali antenę od FPV. Ja proponuję ją przeciągnąć pod spodem i jakąś tutaj, nie wiem, znaczy jakąś recepturką czy czymś takim po prostu ją złapać. No i tak trzeba będzie ją jakoś wypuścić środkiem, koniec. Cała filozofia. Najpierw przykręćmy słupek w takim razie. Weźmy sobie jakieś dwie śrubki, na przykład takie. Tu i tak mamy cały zapas ich. Więc przykręcimy tymi słupkami, tymi śrubkami przykręcimy słupek. O. Dobra. Dobra, mamy. Jest sztywne mocowanie. No i teraz musimy jakąś tam złapać... Kurczę, rapstrapa chyba nie przeciągnę przez to, a szkoda, bo gdyby mi się udało, to mógłbym bardzo fajnie sobie złapać to. Ale chyba rapstrap to jest trochę, to jest lekka przesada. Zobaczymy, czy znajdę jakąś taką gumkę, którą można przeciągnąć.
Rzeczywiście. Jasne, że tak, masz. Nie, no przestań, daj spokój. Spokojnie możesz sobie siedzieć, jasne, że tak. Nie ma żadnego problemu. Dobra, miało być elastyczne mocowanie, to jest. Mamy taką oto recepturkę tutaj. Przeciągniemy ją sobie wokoło, łapiąc tą antenę. I tak myślę, że za takie dwa obroty wykonamy. Oczywiście ta recepturka kiedyś tam się przetrze, więc to nie jest jakieś mocowanie, które zapewni będzie pewne na wieki, ale ono nie musi być pewne na wieki. Ono wystarczy, że będzie wystarczająco dobre, żeby trzymało tą antenę. O, i teraz możemy zawinąć jeszcze raz. Ja zabiorę tylko sobie ten przewód od OSD, żeby mi tu nie przeszkadzał. I tą recepturkę sobie przeciągniemy po raz drugi. Jak nie tym, to jakąś pensetą albo czymś takim złapiemy. Byle tylko jej nie zerwać od razu, bo szkoda by było całej tej roboty. Musimy ją tylko dobrze naprężyć. I teraz przeciągnąć z drugiej strony. O. Tak napiętą jeszcze raz przeciągnąć przez antenę i tym sposobem mamy chyba w miarę pewny chwyt. A dlaczego to się... Aha, dobra. No i tyle. W sumie to wystarczy, bo chodzi tylko o to, żeby ona się trzymała, o. Żeby ona się trzymała w miarę na sztorc. No by sobie wystawała. No dobra, to co? Dwie ostatnie śrubki. Jak trafię.
Jeszcze z tyłu. Wygląda, że nasza piękna furia jest w końcu gotowa. Możemy jeszcze spróbować, nie wiem, czy tu będzie jakieś miejsce, żeby przeciągnąć opaskę, bo mogę spróbować złapać ten kabel od OSD w taki sposób, żeby ta wtyczka była trzymana do ramy. Czyli mogę wziąć niebieską opaskę elastyczną i przeciągnąć ją w taki sposób dookoła, żeby mi się ta wtyczka tu dała ładnie chwycić. Czyli żeby ona się nie plątała Bóg wie gdzie, bo po co. Tylko włożyć ją w tą opaskę i teraz ją jakoś tak zablokować, żeby... Oczywiście teraz jeszcze będzie pytanie, jak ja do niej dojdę potem, bo trzeba jakoś się jeszcze wpiąć, ale może ja ją po prostu przeciągnę jeszcze o numer wcześniej. O, w tym miejscu. Nie wiem, czy tam się jeszcze da wejść. O, tutaj z tą opaską. Że będzie chyba ciasno, co? Nie, nawet się udało, słuchajcie. Dobra, i teraz robimy tak. Gdzie tu są diody, żebym sobie ich nie zasłonił zupełnie, bo chyba właśnie to zrobiłem. Dobra, moment, wróćmy na sekundę. Gdzie są diody od TBS-a? Chyba są pod tymi kablami, pod tymi przewodami. Dobra, może ja to sprawdzę po prostu. Gdzie one będą mrugały, żebym ja je dobrze widział. Teraz uwaga. Są w tym miejscu, czyli jak jeszcze tu dodatkowo przyczepię tą wtyczkę, no coś będzie widać. Nie będzie to może za wyraźne, ale z drugiej strony chodzi tylko o to, żeby było widać, czy on działa. A to, czy on tam, co on tam wyświetla, jest mniej istotne, bo od tego mamy właśnie sterowanie skryptami Lua, więc może nie będzie takiej konieczności. Teraz przeciągniemy sobie to, chyba się powinno udać. Potem ułożymy jakoś te przewody i będzie z głowy. Zróbmy tak, tą wtyczkę chwytamy sobie wokoło, o. Albo nie, pójdźmy w drugą stronę może. O, wtedy ona się zaciśnie trochę inaczej. O, tak. I teraz na przykład dociągniemy ją z tej strony. O. I wtedy ta wtyczka malutka Będzie przy tej ramie trzymana, żeby nam się nie latała, że tak powiem, zupełnie luzem, a będzie można w razie czego się do niej podłączyć, jeżeli taka konieczność zajdzie. I coś tam w tym OSD w razie czego zmienić. Także no tak idealnie, że tak powiem, wyszła z boku gdzieś. Tak się schowała, żeby... Dobra, mamy to. Jest puszczona tak, że na upartego się tutaj wepnę, a jednocześnie nie będzie latała luźno. Dobra, to tak, to mamy zrobione. I tak wygląda gotowa Furia. Jeszcze wam nie pokazywałem, bo mam też do niej śmigła. Nie wszystkim pewnie się kolorystyka spodoba, ale skoro są na rynku, to trzeba szaleć. Gdzie mamy pozostałe? Dobra, więc mamy tak, to są śmigła. Teraz zobaczmy, mamy prawe. Prawe będzie tutaj. Lewe? Prawe. Tu. Teraz mamy dwa lewe, na pewno już muszą, te muszą być lewe w takim razie. I tyle. Teraz wystarczy tylko wkręcić śrubki i Furia będzie, jakby na to nie patrzeć, gotowa. Młodsza kuzynka Furii 5X. Mam nadzieję, że będzie latać równie fajnie. Także kopter jest gotowy. Gratuluję wszystkim, którzy dobrnęli do końca. Zrobimy jeszcze parę fotek na pamiątkę i... No i tyle. I kończymy. Trzeba będzie jeszcze skonfigurować KISA, więc pewnie do Was wrócę, ale jeżeli chodzi o sam wygląd Furii, to już właściwie mamy skończone, także trzeba będzie ją oblatać i zobaczyć, jak się zachowuje. A póki co trzymajcie się. Na razie, pa!